Małe cierniki buszują w trawie. Cio ciotka Zuzanna usiadła na... Śledziu? Nie, śledził nie, nie. Nie, nie. Śledziu, nie, nie. No, ale coś z, z tych ze śledziowatych, nie? Na, na makreli? Tak tak tak, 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 makreli, tak tak tak, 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 tak. Czyli to ty jesteś ten flamaster. <śled> mhm. Strasznie głupia jak sywa. Jestem Próchnica. A, a dlaczego mówią na ciebie Próchnica? Co? Nieważne, nie, nie wiesz. Nie gniewaj się, ale jestem poszukiwany. Będę się maskował trochę. Ale przecież miałem się spotkać z Glizdą. Glizda już dawno gryzie glebę. Gliźda gryzie glebę? A co na to gleba? Ale, ale to, kto go sprzątnął? Odkurzać. Matko Boska jest wina. Posłuchaj. Jest robota. Trzeba odbić butelkę.

To facet, nie, dobra, facet, dobra. Uh -huh. Tak. Znaczy Wiesz co, nie, szczerze mówiąc, najchętniej to... bym się wypisał z tej roboty. Wypisał? Wypisał? Flamaster, ty się nie możesz wypisać. Faktycznie. I proszę cię, przestań się mazać. Posłuchaj Przeskoczycie przez mur więzienia, a stamtąd zabierze was samolot Co to znaczy, wiesz, to jest Wasz plan, ale to wystarczyłby samochód Samolot to krzywa kierowcy Aha, dobra, ha, no nie wiesz, dobra, w porządku, czyli wyskoczę przez mur, a w samochodzie będzie siedział sam, samolo, samolot To proste, to proste No tak, ale wiesz, żebym nie wsiadł odwrotnie Panika, wszyscy się śpieszą. Hej. Okay. Dla Master, nic się nie bój. Pójdzie z Tobą szczerzuja, Rzeżucha, Żuchwa i Łom. O, łoma nie znam. Łom to jest taki pręd. Do rozwalania kłódek. Dobra, to jeszcze wrzucę do torby piłę. Piła to straszny grubas. Waży 140 kilo. Nie wiem, jaką masz torbę, Flamaster. Nie, wiesz co? I tak mi się przypomniało, że torba wyjechał do Czech. Nie, wiesz co? Przepraszam się. Przedstawmy się sobie po prostu, bo się nie dogadamy. Ja jestem Jurek, Jerzy. Poważnie. A ty? Eustachy. Nie, no ale wiesz, ale nie, wiesz, se... Eustachy. A nazwisko? Ocipka z gryzodup. Pozwól, że zbiorę to do kupy. Czyli nazywasz się Eustachy Ocipka z gryzodup Welpruchnica. Mocna rzecz. To ja też się przedstawię. Nazywam się Jerzy. A właściwie... Nadkomisarz Jerzy Czarnoziem! Glina czarnoziem! Aresztuję cię ocipka! Nie mów do mnie ocipka, flamaster! A ty nie mów ją w moją stronę, próżnica! Zabieram cię na komendę. Jest tam ktoś, kto chce się z tobą koniecznie zobaczyć. Kto? Mówimy na niego pan prokurator, a my po prostu Kaziu.